Siemano widzowie.
Siemano widzowie.
Słuchajcie, dzisiaj gramy w Mega Hide and Seek i słuchajcie, jestem tutaj z moim kolegą Stasiu, przywitaj się jeszcze raz.
Siema, siema.
I tak, będziemy grać, aktualnie gra runda, jakby trwa runda, my nie zostaliśmy znalezieni, tylko dołączyliśmy podczas rundy. I tak, musimy, jak skończy się runda, to zaczniemy grać, więc musimy chwilę poczekać. Zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i dajcie też lajka. I co? Możemy jakby no czekać. Git, widzowie. 4 osoby wygrały.
Tak. Przetrwały.
Błagam, żebym
Jedną w ogóle wywaliło.
nie był szukającym.
Nie wiem, marudzisz tam.
No ale ja nie lubię po prostu, nie? Dobra, zobaczymy. O nie.
Ja.
Nie. Tylko usunęli to, bo jeszcze
A ktoś wybiera!
ktoś wybiera.
I
Co?
przewinął na ten. Przewinął na te dziwne.
Co? O nie, bo ja wydałem wszystkie swoje robuxy na skina. Chciałem kupić select map teraz. Że jakby teraz.
Co jest? Ej, chłop wybrał jakiś marble run.
Chwilę. Przynajmniej nie musimy standard grać, a ja nie lubię w sumie. Znaczy, jakby no, jeżeli to jest mega hide and seek, to to nie powinno być standarda. Nie, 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 proszę. Jest, jest.
Obok ciebie.
Ile masz szans w ogóle?
Ja 8, ja znaczy 5.
Ja też 5. Błagam, nie, nie ja.
No dobra.
Jest.
I
Jest. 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 Okej, dobra. O Boże, jakie... Ja ale chyba mam takiego laga internetu. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Nie, no jeszcze dzwonią na grupie. Ja nie mogę, nie teraz, bo nagrywam odcinek.
no dzwonię. Boże święty. Ignoruj.
Też muszę kliknąć ignoruj tylko.
Ej, fajnie jest w tych kulkach.
No, a ja w ogóle
Jakby ja skupiłem się, bo mama mi przyszła.
kampy nie mogę znaleźć, nie?
Ej, weź se armatą wystrzel.
Jezu, nie!
A jaką masz kulkę koloru?
Niebieską.
Ja też.
Dobra, tu się kryję, jak mnie znajdą, to... Dobra, nie!
Jezu, spamią.
Ty... Dobra, to jest za dużo. I ja że się skryłem, po prostu do nich piszę, że nagrywam... Super, jeszcze zły ping pisałem. To do nich po prostu piszę, że nagrywam odcinek.
Ignoruj.
Za ludzie.
Kapibara Roblox X.
<laughs>
Dobra. Nie.
Ej, ktoś mi na łeb stanął i nie mogę się ruszyć.
W ogóle widzowie dzwonią do nas na grupie i nie ten. Dobra. No to znajdą mnie w końcu, czy nie? Aha, spadłem! Bo się coś popsuło. No to super.
Ej, znaleźli mnie.
Nie! Wbiłem do ciebie!
<laughs> Aha, XD, widziałem cię.
Ja
Ja idę na ghosta.
też.
Ej, no co jest to? Ej, ale ghost jest normalny.
W sensie jak... No tak, no jest. Jaba jak każdy inny człowiek. Czekaj, czy ta piosenka była copyrightowana? Chyba nie. No, pierwszej rundy nam się nie udało wygrać, widzowie, więc...